To odcinek z mitami, gdzie pokażę wam, gdzie są brainroty. Teraz idziemy do bazy Miaula najpierw, więc lecimy. Widzowie, jest mega trudno w bazie Miaula, ja sam nie mogę przejść czasem. Więc uważajcie. Dobra, przeszłem.
Przeszłem za pierwszym.
Teraz trzeba iść tu. I tu już dywan wywalić.
Jest łatwo na dywanem. Nie, tu dywanem można jechać jak
Wiem, ale lepiej tak nie robić, bo możesz też spaść. Tu macie oczywiście Ring Rank Bus, co możecie zdobyć. I tu idziecie po Miaula. I tu ja już wam polecam iść. Jeśli ktoś ma dywan, to tu polecam wam już iść bez dywanu, bo może być trudno przejść to bez dywanu.
Ja przeszłem bez dywanu teraz.
Z dywanem może wam być trudno to przejść.
O, mam jedno serce.
To też jest trudno przejść, ale widzowie, nie poddajcie się i musicie to zrobić.
Nie no, to łatwo.
Niestety mi się nie udało, jak widzicie. Dobra, widzowie, jak nam nie uda się, to trudno. Oj! Dobra, nie udało się. Widzowie, niestety mi się nie udało przejść bazy Miaula, ale przejdziemy za 4 minuty, jak się znowu odblokuje. Tutaj widzicie zwykła flaga Brazylii i tutaj nasz Flamengini Urumbini, ale jest mit.
O, miał.
Jak klikniecie w flagę Brazylii, później pójdziecie do Los Orcaleritos, tutaj macie flagę Meksyku i wam się zmieni na meksykańską flagę i będziecie mieli
Ale dywanem jest. Polecam najbardziej dywanem.
Marcjani Corazoni.
Dywanem jest najlepiej tu.
Dywany. Tutaj macie Los Mateus, ale jeśli nie wiecie, tu idziecie, to za nim jest La Sahur Combinaciones.
Mogę pokazać, jak wyjść bez dywana tutaj. Proszę. Tutaj jest taki patyk. Jak już wejdzie się na ten patyk, to można skoczyć.
I widzowie, ogólnie jest tutaj baza tego, takosów. Tylko jak tu wejść?
Ciekawe.
Jeśli ktoś nie wie, to tu jest baza, pierwsza baza. Możecie zdobyć, tu jest Brainrot, tu się nie da nic kliknąć, ale tu jest tacos. Jak klikniecie w tacosa, to możecie tu przejść.
Tu jest kolejny.
I tu jest kolejny tacos. I tu hotspot.
Tu macie niemal
Też zginąłem.
Dobra, idziemy tam jeszcze raz pokazać coś na końcu. To jest bardzo ważne.
I jest ten tak. I tam jest przejście. Tylko nie pomylcie się, widzowie, bo tam trzeba rozszyfrować kod. Może tam jest jakiś kod podany,
Nie ma.
ale nie ma raczej, bo patrzcie, co tam jest. Tu trzeba wpisać.
Tutaj jest
I znaczy tu macie Tacorita bicicleta i tu trzeba coś wpisać, ale nie wiecie co.
pierwszy tacos tu jest.
Więc możecie pójść tu i iść po la taco kombinacją.
Pierwszy tacos od końca trzeba kliknąć i wtedy on tam się pojawi.
Pierwszy tacos od końca, on znika i się pojawia tu i możecie przejść po waszego la taco kombinacją.
Chyba to było Las Mariachi Corazony.
Ale jeszcze jedna jest rzecz. Jeszcze jedna jest rzecz. Tutaj macie Tatata Sahur, ale tu jest też niebieski, czyli Karker Sahur.
No.
Musicie kliknąć w czajnika i po prostu wejść po tego Brainrota. I teraz, widzowie, kolejny mit. Za parę sekund wejdziemy do bazy Miaula, ale zanim chcę wam pokazać tu kod.
Już.
Kod to był 8, 3, 9, 1. Enter i macie Las Tralaleritas i tu jest taki zielony klocek. Klikacie tu.
I otwiera się. Jak zamykasz się, to możesz
Możesz otworzyć.
komuś, jak nie wie.
Napiszcie też w komentarzu, widzowie, co z tym jest, bo to jest flaga Ameryki. Ej! Wiem! Trzeba zrobić to samo. Dobra, widzowie, idziemy do bazy Miaula. Więc ogólnie za 6 sekund nam się otworzy i wchodzimy.
Nie, bo zjadłeś teraz.
Najlepiej tutaj
Za pierwszym!
przyszli do pierwszym.
Uda się to, no. Ma się swoje pomysł. Widzowie.
Widzowie, tu mamy jeszcze mita, że klikacie w flagę Ameryki. I teraz wchodzicie. Jest flaga Ameryki. Jest Unclito Samito. Więc szukajcie flag na mapie i zobaczycie. Ale jeszcze mamy tu mita. Jak nie wiecie, tu jest Los Mobilis.
Los Mobile.
Los Mobiles. Ale jeszcze za tym jest taka śmieszna minka. Kar, Kier, Kar, Sahura. Znaczy, to jest akurat TTT Sahura. I go też trudno zdobyć, więc możecie go zawsze zdobyć.
Trzy brainroty.
Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jak widzicie, jest tutaj pokazane Tralalero na ekranie.
Normalnie trzy brainroty w jednym miejscu.
I tu piszę, wpisz na czacie Brainrota. I wpiszemy Tralalero tralala Enter i możecie wejść po waszego Tralalero tralala. I przejdziemy do kolejnego mita. Jeśli nie wiecie, jest tutaj taki cień. I tu możecie wejść po Palini, Agarini La Palini.
I jeszcze jest jeden.
I widzowie, jest jeszcze jeden mit. Tutaj macie relu, relu, le do znalezienia. Relu, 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 le. Gdzie on tu jest? Tu. Jest napisane chłodno, zimno, śnieg. Tu mamy chłodno, jest zimno, jest śnieg. Klikamy w te sople lodu i mamy relu, re, relule. I jest jeszcze jeden mit, widzowie. Znaczy nie mit. Tutaj jak skaczecie na kosmosie po wasze brainroty, tu macie jednego brainrota. Gdzieś to był, tu jest. Las Vaquitas Saturnitas
I tu Bizonte chyba Jupitera.
i Bisonte Jupitera. To tutaj możecie skoczyć i zdobyć Kakasito Satalito.
I możecie kliknąć w to i znaleźć brainroty. Tu jest parę brainrotów Extinct. Ale jest coś jednego ważnego. Tutaj macie taki diamencik, klikacie w niego i macie La Extinct Grande. I jeszcze tutaj idziecie, tutaj jest ten brainrot, ale tutaj jeszcze macie zegarek. No właśnie, więc klikacie w niego i macie Tic Tac Sahur. Jak ktoś jeszcze nie wie, tu jest Brazilini Berimbini i Tortugini Dragon Frutini. Tutaj nie wiem, po co jest ten przycisk.
Los Tortu.
Widzowie, możecie jeszcze mi napisać, o co chodzi z tym, jak to otworzyć. Wiem, że to jest Los Primos, ale nie wiem, jak to otworzyć, więc bardzo bym potrzebował waszej pomocy. No jak widzicie, jesteśmy blisko do wbicia 200 brainrotów. Tutaj jeszcze macie Los Tum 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 Titos. I tutaj w dwie osoby możecie wejść. Chodź, Gabryś. Pokażemy. I tu klikniecie, możecie wejść do środka. Bo z Los Brosa, a tu jest serce. Klikacie w nie
Jest lasy.
i idziecie po Las Sis. Ale jeszcze za tym budynkiem jest też Eviledon. Sami, bez dywanu, możecie też go zdobyć. Tylko wystarczy wam dojść tu, skoczyć tu i skoczyć w wodę. I wtedy zdobędziecie Eviledona. Tu nawet widać bazę do Miaula. My już zdobyliśmy Miaula. Ogólnie jak macie to rozszyfrowanie kodu, to wpisujecie na początku 72, a później 70.
Nie!
I tutaj jeszcze macie mit. Tutaj, no jest to wpisywanie kodu, to już pokazaliśmy. Ale jeszcze tu jest serce, gdzie tu się nie da kliknąć w nie.
Po drugiej stronie.
Ale na drugiej stronie jest drugie serce, gdzie macie tralarite tralala.
No.
I idziemy do kolejnego mita. I jesteśmy tutaj przy Barelina Rololo, Lololo. Jest na Bubblegumie, ale pod Bubblegumem jest jeszcze tajemnicza rzecz. Pod Bubblegumem macie ten Chicleteirę w wersji damskiej. Ale jeszcze tu jest taki czerwony przycisk. Ciekawe, do czego jest. Pewnie każdy z was się ciekawi. Wystarczy wejść tutaj na niższy poziom Bubbleguma i sprowadzić kamerkę w dół i kliknąć w cukierka. Tu macie ukrytego Los Chicleteiras, a tu Chicleteira Bicicleteira.
Ale jeszcze możemy pokazać, jak zdobyć Las Chicletera bez dywanu.
Wystarczy tylko
Idzie tu, tak się
wejść tu, tu. No i ogólnie tak próbować. Nam się nie udało, ale mam nadzieję, że wam się uda. I tutaj jeszcze mamy Karkier Sahur. Pokażę wam, jak to przejść bez dywanu, bo raz mi się udało, kiedy jeszcze nie miałem dywanu. I ja to przeszłem sam.
Jak nie miałem dywanu, to przeszedłem Las Chicletera.
To jest łatwe, mi się udało raz, ale teraz spadam, widzicie.
La Carter Grande to jest.
Tu, jak jesteście, to możecie wyjść tu, bo jest zaświecone. Tu macie Brainrota i admin nowy Lucky Block. I możecie sobie kliknąć w Brainrota. Ale jeszcze tu idziecie i pod tym macie Los Orcaleritas.
I jeszcze potem Los
Los Orcaleritos, a później Los Tralaleritos.
A na końcu jest.
A jeszcze pod tym, pod całą mapą macie parkura do, proszę Państwa, Los Combinaciones. To był pierwszy brainrot, który był zrobiony jako Los Brainrot. I możecie tu wejść i se go zebrać. I ogólnie widzowie, jak chcecie więcej takiego kontentu i pokazywania wam, gdzie są brainroty, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, to oznacza, że chcecie zobaczyć, że są takie odcinki.
I jeszcze się da zdobyć tego Los Combinaciones bez dywanu. Spróbujcie.
Więc widzowie, jeszcze spróbujemy raz przejść oto bazę Miaula. Więc poczekamy za te 4 minuty. I widzowie, próbujemy poczekać na La Cucaracha, bo on gdzieś tutaj wychodzi. I zaraz nam się blokuje baza to Miaula, to może do niego pójdziemy.
O, był.
Gdzie?
Jeszcze minuta, więc poczekamy.
Ej, tam on łazi. On tam łazi, to może pójść. Ej, baza! A. Dobra, pójdę po niego tu. Idzie. Ile zostało do bazy Miaula?
50 sekund. No jest 40 sekund. Powoli się miejsca.
Ja czekam ciągle na niego i mi nie idzie.
Na kogo?
Na La Cucaracha.
Kukaracza, kukaracza,
Jak mi nie pójdzie naprawdę.
Gdzie ty jesteś?
No czekam tu koło bazy.
O! Tu gdzie ja stoję.
Tak? Ale tu zaraz też pójdzie, bo tu szedł. O! Jest, mam ślimak.
Tu chodzi.
No też, dobra. Wchodzimy.
181.
Już mamy na równo prawie. Dobra, widzowie, wchodzimy po Melow.
No.
Kurde, nie mogę wejść! Dobra. Aha.
Aha. Co?
Dobra, teraz jak się odblokuje, to biegnę. Lecę. Lecę. Ej. Widzowie, tu, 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 tu i tu.
Melo. Idę po Melo.
I teraz tak. Głupio by było teraz stracić serce, widzowie, nie? Więc tego oczywiście nie zrobimy, żeby nie stracić tego serca.
Ostatnio byliśmy już blisko i przegraliśmy. I widzowie, przeszliśmy i teraz te równania tutaj no, są nieważne, po prostu, znaczy ważne, bo z tego wychodzi wynik, ale patrzcie, po prostu taki jest wynik. Enter, tu możecie sobie zdobyć.
I tu macie link tego.
Ja go mam w prawdziwej grze Steal a Brainrot i teraz 7, 7, 0.
Mogę klikać.
I widzowie, tam trzeba kliknąć i Gabryś mi przeszkodził. Więc jak chcecie więcej takiego kontentu, to piszcie w komentarzach.
Ja chciałem.
Nara.